Ale no, znowu dołączamy panu.
Siema, witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj sobie gramy w Piggy. Tak po prostu.
Oczywiście.
Dołącz, dołącz Franek.
Tu sobie.
Teraz z widzem troszkę innym. Inny widzek. Widzek.
No. Aha, to super.
Mm. Kliknij play.
E, czekaj, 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 yy, dołączam.
Szybko.
Szybko.
I dawaj playera wybieraj. No nie.
Szybko? Ale ja wiem. Nie wiem, że ja muszę szybko kliknąć play. No dobra, jestem.
No do, no do, dawaj, klikaj play.
No jestem.
A, tu, bo nie, przyzwa- przyzwyczaiłem się do dupy psiakoty.
<laughs>
The run this far away. Ama? Why do you to hide? Idealny mam głos, bo mam lekki kaszel, bo mam alergię. Idealny. Co to było? Co się stało? Co się stało?
Co?
Co się stało? I to było? Co się stało?
Wiesz co? Wiecie co? Chwila, chwila.
Co tu się stało? Co tu się... To jest nierealne. To ludzki organizm tak nie potrafi, bo Ziemia się walnie w Saturna prędzej niż tak się zrobi. Dobra, gramy jeszcze...
No.
Gramy jeszcze raz, Mal. Mal chap...
Tak, tak, mal, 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 mal.
Ma...
E, jakbyście z nami chcieli zagrać, to
Mal chapter dziesiąty. Mal... Mal chapter dziesiąty. Wiecie, widzowie, mam grupę dla widzów. Napiszcie swojego messengera w tym, w komentarzu, jeżeli chcecie dołączyć.
to wam dodam, dodamy na pewno.
No, ja się nazywam Rafał Gąska. Mam na profilowym Jorka.
Ja się nazywam
Mam mojego pieska Jorka, który stoi przed polem.
na spokojnie sobie weźcie co chce.
Jezu, no zwykle, jak zwykle wywaliło mi internet. A bo mogę tutaj...
Mi akurat nie wywala.
Bo mogę tutaj dane mobilne zrobić. Bo tutaj jest inny telefon.
Mnie, mnie nie wywaliło. Oczywiście jestem Piggy.
Dobra, ja jednak będę już bez wywalania. Bo internet...
Jak nie?
Bo internet mam na tym telefonie, w sensie abonament.
No nie, i znowu na noclipie sobie zrobię.
Ej, co to jest za mysza? Patrz!
No to weź tam.
Ej!
Wywaliło mi internet.
No to jest stoi.
No.
Mal jest zepsuty.
Byłem Piggy.
Patrzcie, Super Heroes był Piggy, w sensie Franek. Ale teraz gramy już coś innego niż Mal, bo Mal jest zepsuty.
Gramy w house. Du, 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 du.
Wiesz, że ja muszę wyjść, wyjść i dołączyć do ciebie.
Wiem. Dobra, widzowie, co tu się stało?
Nie wiem, czemu mi wywala pliki cały czas.
No dom!
Dobra.
House. No, dawaj, jest!
Mamy house'a.
Dom, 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 dom! Dom, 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 dom! Jest!
No. No to jest dobre.
Gramy playera.
E, player.
Player, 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 player. Albo infection? Infection. Nie, player, player, player.
E.
Wylosujesz. Co? Franek, player!
Nie!
Coś ty zrobił.
Nie!
No to co najdłużej. Co najdłużej będzie. Wtedy wybierają.
O, infekcją!
Ale to będzie mocne. To będzie mryj ci waliło. <clears throat> Pa
Tak, tak.
Mówię to do widzów jakby co? What? What's that sound? Zginąłem i krew się leje koło mnie.
Dobra, od razu, od razu bierzemy wszystko, co potrzebne.
Tutaj nie ma. Dobra, ale tutaj pewnie będzie. Wiedziałem, jest klucz zielony. Czerwony ger ktoś wziął. Dobra, dobra. Motek jest od razu. Na starcie.
A czerwony klucz jest do czegoś potrzebny?
Tak, na górze. Wywaliło mi poza chatę. A, specjalnie się zamieniłem w niego. Teraz morduję ludzi. Ty, Markun, jakiś oszukał system. To ja jestem. Ej, no patrz! Jakaś się zabrałem przed nosem jakiejś typiarze.
Jak? Nie, nie mów, że mi wywaliło neta.
A, już się...
Wywaliło mi.
A! Ej, no...
Wiesz co? Wiesz co? Chodź, ale yy, chodź ten.
Ej, zabiłeś! Zabiłeś jakąś typiarę przez przypadek.
Co?
Ej, zobaczysz sobie na odcinku, co z tobą się stało potem. Zabiłeś typiarę?
Naprawdę? Naprawdę?
Ja, ja tak cię, te, tak, ja cię tak przez przypadek popchnąłem i ty tak o ścianę walnąłeś i się, prze, i się przewróciłeś na podłogę. Zobaczysz sobie na odcinku. Albo może ci po odcinku, albo moment ci wyślę.
Aha, no. Yy, tylko wiesz co? Chodź, yy, chodź, yy, muszę mieć coś dopiero na tym. Wiesz co, więc na normalną rozmowę, nie wideo rozmowę, wiesz?
Na, na priv ci wyślę, na priv ci wyślę.
Dobra, dobra. Ale na, y, weź na rozmowę, na normalną rozmowę, okej?
Dobra. To się na telefoniczną, wiem o co ci chodzi jakby. Dobra, widzowie, i dzwonię tak.
Okay? Do nich. O, dobra, jest.
Dobra, widzowie, jaki infection?
Y,
Ludzie infection wybierają. A był karnawał. Dobra, karnawał, żyć nie umierać. Szybko, Franek, dołączaj.
No, startuję Robloxa, ale to wiesz. E, szybko mi pójdzie, bo jak mam na
Ty, bo już zaczynają rundę.
komputerze tego Messengera, to oczywiście
Jaki mal? O nie, wybrali mal.
No ja już, ja już play, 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 playa zrobiłem.
O, już nie ma tej myszy.
Akurat na cutscenkę. Y, they run this way.
Nie, bo już nie ma, już nie ma ten.
A way?
Już nie ma scenki.
Wait, wait. A, aha, okej, bo ja miałem, ja, mia, ja miałem, ja miałem scenkę akurat.
A wyobraź sobie, że ten. Nie ma tej, nie ma myszy już.
O, o, to już jest dobre. To już jest dobre.
Pierwsza dobra informacja.
Czerwony klucz mam, czerwony klucz.
Ja mam fioletowy klucz. Mam pistol try. Mam pistol try.
Mam, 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 mam.
Mam pistol try.
Mam.
Będę strzelał z pistoletu go, do każdego. Znaczy, no, będę strzelał.
Y, mam, mam dla ciebie, mam dla ciebie tego.
Amunicję?
Mam wręcza, mam wręcza.
Masz amun...
Kurwa, jaki?
Chodź.
Mam wręcza.
Ty, on się dał zabić specjalnie. Tak jak chciał wcześniej. Ty... Tit. Umyj pastę zęby. Szoruj, szoruj zęby. Pastą i szczoteczkę nałóż. Znaczy pastę nałóż. Jedz kabanosy. Znaczy później wyżygaj kabanosy, jak zjadłeś.
Ele, pyry, pyry, pyry. Nie!
Myślisz, że taki kozak mnie zabije?
Kurde.
Patrz! A ja przyjmę sobie pigi od ciebie. Gdzie jesteś? W którym pigi jesteś? Gonisz mnie?
Ja ten skaczę, ja ten co skaczę.
Ale dwa skaczą. No nie, zabił mnie jakiś inny.
To ja, to ja byłem akurat, to ja.
Patrz, jaki mam fajny skin.
To ja cię.
Widziałeś?
No, no, widzę, widzę.
Fajny? Ile oceniasz?
No, fajny, fajny, fajny.
Ile oceniasz od jeden do dziesięciu?
Ale ej, naprawdę, ej, fa ale, ale nie wiem, dobrze, dobrze szło, co nie?
No, ile, na ile oceniasz?
To ja już miałem wręcza. Ja już miałem wręcza, to już było git.
Na, na ile oceniasz?
Nie wiem, tak. Dziewięć.
Kurde, co jest? Z tym internetem nie tak.
Znowu cię wywaliło?
No, please, please, your internet. O, dobra. Nie wiem, wywala mi tego intera.
Dobra, dawaj karnawał.
Nie.
Karnawał dawaj.
Karnawał? Dobra.
Jest!
E, F, F jedenaście.
Jest!
Dobra, karnawał będzie.
I player, player.
E, player, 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 player.
Chociaż nie, traitor, traitor.
Traitor? Myślisz?
Tak, to będzie zdrajca, taki wiesz, o co chodzi.
A, wiem, pamiętam co, o co chodzi.
Ej, o nie! No, no będzie player.
Nie, player! Ej, ale bot był lepszy pewnie.
Super, o, jesteś!
Ej, trzeci raz w tym, w tym odcinku. Co jest?
U mnie jesteś, u mnie jesteś pierwszy raz.
Co jest? To się...
U mnie jesteś pierwszy raz w tym odcinku, dlatego że wyzerowałem odcinek.
Aha. No ja już, ja, ja na swoim mam już, to jest mój trzeci raz, kiedy jestem Piggy.
Widzowie, tyle teraz Piggy będzie na kanale.
Ale tak naprawdę.
Widzowie, teraz będzie tyle Piggy na kanale, że what the... Nie powiem już dalej, że wow. Dobra, mam pistol try, mam pistol, klucz do pistol try. Pist...
No tylko teraz znajdź tego.
Ja wiem, gdzie jest safe. Ja, uhu, a mam, mam ten, mam klucz do pistol try. W sensie do safe'u. A w safe jest pistol try.
Aha, już się zaczyna.
Tak. Patrzcie, jak szybko już się rozwinęli.
Zaczyna się.
Mamy ten młotek już.
Zaczyna się.
Dobra.
A ja tu widzę deskę, którą potrzebujecie. Którą potrzebujecie. Którą potrzebujecie. Już jeden poszedł!
Jeden zginął już?
No! No widzę, że odpaliłeś sobie pistol szaja.
Pistol try.
Drugi!
Co ty gadasz?
Drugi!
Gdzie ty jesteś?
Zbagowałem się w nim.
Mogę cię odbagować.
I... Nie, wywaliło mi internet!
Nie!
Nie.
Nie! Oszukujesz.
Nie!
Jezu, wywaliło mi internet.
Zobacz sobie na odcinku, i ile, ile mi razy wywaliło internet.
Wywalił... Wywali... Ej no...
I to jeszcze muszę do ciebie, no.
Ty zostaniesz y, postrzelona, wiesz?
Ale ty wiesz...
Ona zostanie postrzelona. Zginie marniej.
Dobra, ale ty, ale ty wiesz, że ja chciałem... Nie wiem, ktoś chce zawsze sobie pograć w te, na telefonie, co nie? Hmm, cały czas mi wywala.
Ha, o! O! Prawie mnie zabił. O!
O! Jest! O! Pobawiłem się z nim i mnie zabił. X D. Play. Dobra, ostatnie dwie, ostatnie dwie rundki i kończę odcinek.
Eee,
I, na, i zaczynam kolejny. Ale teraz będzie normalnie fala Piggy na kanale. Normalnie tsunami. Tsunami pigowe. Tsunami pigowe.
y, chwila, ja... Ja, ja... Chwila. Ja ten... Ja muszę... Więc... Y, chwilę, chwilę, chwilę. Zrobię tylko cię, cięcie.
Ja też robię cięcie, widzowie, czekajcie chwilę. Dobra, wygrali widzowie. A ty tylko dwa kile. Kurczę, jest full serwer. Bo jakiś gościu... Kurczę, jest full serwer. No i jakiś gościu sobie napisał i wszyscy dają. No wyjdź ktoś. Mm. No co za debile. Co za debile. Bo... Haker. Haker, zgłaszam to. Ej, ej, Franek. Zgłaszam tego typa.
Co tam?
Zgłaszam jakiegoś typa. Dlatego, że on jest... Dlatego, że wszyscy zagłosowali na, na jego mapę. Wszyscy zagłosowali na jego prośbę. I, i jakoś on został tym. Został yy, Piggy. Zgłaszam go. Report abuse. It's coming? Tak. Cheatuję. Cheatuję.
Gdzie będę wpis?
Dobra, już zgłosiłem go.
Ła.
Typ mnie zgłosił. W sensie ja go zgłosiłem, X D. Typ mnie zgłosił, jak to zabrzmiało.
Co?
Dobra, już, już. O, dobra, scenę już chowałem scenę. Ty chamie! Nienawidzę tego typa. W ściany, przez niego jestem w ścianie. W sensie w podłodze. Dobra. Dobra, widzowie, jesteśmy na kolejnej rundzie.
Oj, ja wiem, ja wiem, cze... Ej, wiesz czemu, czemu mi wywalało internet?
Dlaczego?
Miałem y, wyłączone połączenie taryfowne, co nie?
No.
I, no i to musiałem włączyć, żeby mi nie wywalało internetu.
A co się stało?
Ma.
To jest mój nazwa na TikToku. Szkoła sezon pierwszy. Wpadnijcie, fajny TikTok. Polecam, bo rozdaję pie- pra- prawdziwe darmowe pieniądze.
Okej.
Nie no, żartuję. Nie rozdaję pieniędzy.
Dobra,
A, ale się daliście nabrać! Napiszcie w komentarzu, czy się nabraliście. Mm.
y, mam kluczyk, mam kluczyk.
Do nie, nie, do ten, do niebieskiego weź kluczyk, bo będziemy mogli mieć pistol try.
Do...
Bo ja mam klucz do pistol try.
Do, dobra, mam, mam, y, mam, mam.
Weź niebieski, bo będę, bo...
Mam niebieski, mam niebieski.
Wchodź tam ten.
Ale ja, a, ale ja biorę tego, ja biorę.
Nie, ja biorę pistol try.
O. Ja, ja biorę pistola.
Nie, ja chcę.
Ale ja wiem, gdzie się znajduje wszystko. Tak naprawdę.
No ja wiesz, wiem. Ja też wiem.
Ale wiesz, że to jest losowe.
Wiem.
Czekaj.
Dawaj.
Goni. Dobra, idę, idę po pistol szaja. Idę po pistol szaja.
E, musi najpierw widzowie zdobyć. Czekajcie chwilę. Musi najpierw Franek zdobyć klucz.
Aha! Już mia, ma, pi, ma pistol szaja! Ho! Ho!
Nie masz.
Okej, okej. Nie mam pistol szaja, ktoś już miał. Ale mam do tego.
Nie, bo jeszcze nawet drzwi nie są otwarte.
Dobra, mam, mam, mam.
To pierwszy, ten lepszy.
Dobra, bierz. Nie! Ma! Tuniu! Kurde!
Zobacz, zbagował się dzięki tobie.
Zabrałem. Co? Co?
Ale ej, o, o, o! Ja wyślę ci moment z filmu, gdy ty się zbagowałeś. To na początku filmu jest. Wyślę ci ten moment na priv. Po odcinku. I dalej wywal...
Okej, okej. Ale dupa z tym internetem.
W ogóle jakąś typiarę wywaliło. Czy ja mam słaby internet? Nie, chyba ja mam słaby. Czekaj, emo.
Jestem a ghost.
Ta, wywaliło ją.
Ghostem jak.
Dzisiaj jakiś słaby internet jest ogólnie.
No to prawda, prawda.
Na, nawet u mnie. Wcześniej ja nawet byłem wywalany. Miałem słabe Wi-Fi.
No ja nie mam takiego słabego Wi-Fi.
Ale ja też nie mam. Tylko, <clears throat> tylko dzisiaj tak.
No właśnie, to jest dziwne.
W sensie, no nie, wieczorem tylko. Wieczorem tylko, widzowie. Rano i po południu było jeszcze wszystko dobrze.
No w, to w sumie tak.
O, patrzcie.
Było Nie.
Zabiłem.
A, jestem tym, jestem go, y, jestem tak w ogóle.
Ja też biorę jako gast.
Y, jestem ghostem, jestem ghostem.
Kurczę, ej, spotkajmy się w tym.
Jestem, jestem tu.
Nie, siema, chodź do Piggy, chodź do Piggy.
Ty, ej, te pigi, to, to pigi to przyszło przez ten, ścianę.
Te Piggy, jak to zabrzmiało. Te Piggy. Można przejść.
Jak?
No normalnie.
Nie przeszedłem jakoś, nie mogę.
Chodź. Ale tutaj chodź.
Idę do pigi. Ja idę do pigi.
Dobra, zobaczysz sobie na odcinku, o co mi chodzi. Chociaż znowu ci wyślę moment. Dwa momenty ci wyślę.
A, jest tam pistol shy.
No jest. Trzeba jeszcze klucz francuski i kod francuski. Nie no, żartuję.
Tak.
Kod, kodu francuskiego nie trzeba, kod trzeba.
No, kot. A, a tu je, trzeba dział, dzia, działko.
Pistol try!
Działko trzeba.
Dobra, i ostatnia runda będzie po tej rundzie. I kończę odcinek i zaczynam kolejny. Chociaż nagrajmy z czegoś innego.
Ja też.
Okej?
No. No, bo, bo te, bo, bo te pigi to coś, coś, coś się baguje i wywala wszystkich, co nie?
Już. No, nawet jakiegoś emolca wywaliło, bo miał w nazwie.
Aha, i mnie wywalaj.
Dzisiaj jest dziwny odcinek, bo najpierw ten Franek jakby rzuciłem nim o ścianę. Później, w sensie pierw, pierw,
Tak. Dziwne dzisiaj są te.
pierw myszka się zbagowała i zabijała wszystkich. W sensie się rozprzestrzeniała infekcja, więc wszyscy się zabili. Drugi raz po prostu znowu mouse zabił.
Tak.
Trzeci, trzeci moment to był wtedy, kiedy rzuciłem Frankiem o ścianę. Nie, trzeci moment to był wtedy, kiedy on przez przypadek zabił jakąś y, typia gościówę. A piąt, czwar, czwa, czwarty moment był wtedy, kiedy rzuciłem nim o ścianę. Piąty moment był wtedy, kiedy um, przeszedłem przez, przez ścianę. A nie, nie. Piąty moment, jak wywaliło tą typiarę. Szósty moment wtedy nas wywalało. Wywalało. I tak. Więc sześć momentów dzisiaj jest zajebistych. Muchomor, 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 zjedz, zjedz muchomora. I się pożygasz, i się pożygasz. Jesteś?
No.
Kurczę, słabo cię bardzo słychać.
No wiem, ten, ten, ten jest gówniane. To.
Czekajcie, ja tak wam ustawię, żeby,
E, te...
żeby był tak oparty. Czekajcie, żeby było lepiej słychać. Dobra. Teraz będzie lepiej słychać.
O, host mobilny. Okej, okej, okej.
E, patrz, co mu się stało!
Okej.
Zbagował się.
To mi wyślesz po ten.
Znowu się... Ósmy moment. Patrzcie! <laughs> Dobra, kończę ten... W sensie, kończę ten. Kończę tą rundę. Widzowie, jakaś runda nowa.
Yy,
Boże, znowu.
dzieci, sieć, sieć tary, yy, charytatywne.
Dobra, jest. Jesteś.
Taryfowe. O, o, o. Czekaj, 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 czekaj. Dołączam jeszcze.
Pistol Trya zajęli.
Reconnecta robię.
Pistol Trya zajęli, widzowie.
Connecta, no. O, mam, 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 jestem, jestem, jestem.
O nie, mam, mam pistol try, mam pistol try. Mam jakby klucz, czyli mam dostęp.
A, a, te, te, a, wie, wiesz co, wiesz co, te, te, ta pigi, co nie?
Mam dostęp do pistol trya. Co?
Y, to normalnie chcę, wiesz, wiesz co chcę?
Co? Nie, nie wiem, a co?
<laughs> Ta pigi chodzi i te klucze, co nie? Pil, pilnuje kluczy normalnie.
A co? Jest pewnie tam niebieski, tak? Tak, jest tam niebieski klucz.
No.
Czyli biały w ogóle klucz jest na wierzchu.
No, jest na wierzchu, jest na wierzchu.
I bot mi się zrespił przed mordą. W sensie przed tym, przed, przed, przede mną się zrespił bot. W sensie za mną, no bo ten, ten.
Jaki bot?
So...
A, to jest bot. To jest... A, wiem.
Ej, ja chyba poświęcę pistol trya.
Nie wiem, co robi ten bot. Nie wiem.
O, już?
To jakiś... Jakiś dziwny.
O, Piggy już nie pilnuje kluczy. Można zabrać niebieski klucz.
Tak, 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 można, można.
A, zabrałeś?
Nie, ja, ja jestem duchem.
Zginąłeś?
No bo ja dopiero co dołączyłem.
Ale ty jesteś duchem.
Tak.
Jak zginąłeś?
Nie wiem jak zginąłem nawet. Nie wiem jak nawet zginąłem.
Dobra, ja idę sobie otworzyć pistol try, żeby wszystkich, znaczy, żeby Piggy stunować.
Bot, nie? Eee, weź sobie tego. Masz pistol szaja?
Tak. Nie.
Nie masz? A, e, no i dupa.
Ty ukradł mi dziad!
I
Sprzed nosa mi ukradł dziad.
e, wiesz co?
Co dziad? Będę mu kradł amunicję.
Nie wiem czemu, ale Y, internet jakoś nie wytrzymuje, nie wiem czemu.
Będę ukradł amunicję.
Coś tu jest tak.
Masz oddać mi klucz! Masz oddać mi klucz! Będę protestował! Oddawaj klucz! Oddawaj! Oddawaj klucz! Oddawaj klucz!
Nie wiem czemu router.
Oddawaj! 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 Oj, jest ten! Infekcja! Infekcja jest!
Jak to infekcja?
No i tak! Jestem teraz tym! Jestem Piggy.
Aha.
Bo, bo chciałem zginąć.
Aha. Aha.
No, nie trafił, nie trafił goście. Dwa razy nie trafił. Czekajcie, ja sobie tutaj zapiszę już. Przeszedłem? Nie wiem, ale może tak. No dawaj, ja pilnuję przejścia.
Okej. To pilnuj, czekaj, ja...
Dawaj mnie ten.
Ja, ja...
Zobacz mnie.
Dobra, mam, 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 mam. Ter, teraz powin... Teraz nie powinienem w najwyższym czasie wywalić się.
No patrz.
O, jak?
No właśnie. Siema, Krystian. No co? Patrz, patrz! Jakim cudem.
No jak, Krystian, to...
O, za zabiłem go.
Co jest?
Zabiłem go.
O! Nie, nie zabiłem.
Ale co, co wy robicie?
Nie zabiłeś.
Za...
Co wy robicie?
Gramy.
Co wy gracie? Co gracie?
Piggy. Piggy. <laughs>
I...
Boże, weź teraz podłącz ten telefon.
A, a, wpadam w panikę. Myślałem, że mnie wywali.
Ojeju, ten
Myślałem, że mnie wywali.
internet.
Przyszedłem wam się pochwalić, jakim...
Daisy, Daisy. Wrzuć na luz, wakacje tuż tu. Grasz, Krystian?
Chciałbym wam się pochwalić, jakie mam, jakiego mam super skina.
Gram.
O, już nie może do, dołączyć Krystian, za dużo jest ludzi.
Karniwal.
Uwaga, co? Dawaj playera.
Playera, mówicie?
O nie, infekcji. I kwecz, i, bo chcę być Piggy. A nie, chociaż playera, playera, playera jednak.
O!
Udało się.
No nie, jakiś Mark Simpson.
O, to jest chyba gość, który chyba nie ogarnia teraz.
Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam miłego dnia i pa pa.
To będzie gość, który chyba nie będzie ogarniał.
Kończę ten odcinek.